Mówi, że trzeba, to przebieram do Niagary.
No to jedziemy. Ile jest ludzi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moniek. Moniek? Ja jeszcze chwilę będę. To daj mi znak, czy Niagary nie potrzebujesz, jo?
Łukasz! No, temu to masz.
98 429 26 Kijewo.
Koło Teberyna, jo? Wszyscy?
No.
Kijewo, udaj się alarmowo, Płutowo 1, pompowanie wody.
Zrozumiałem, zgłaszam wyjazd 6 osób. Hełmy, pasy! I chęci do roboty.
Tak fajnie było was widać, jak tam jechaliście do Długiej. Taka łuna normalnie. Co tam się kurwa? Aha, dobra, światło.
A co to
998, zgłoś się do 420,
Wiesz, do pieca jest wiesz,
Prawidłowo.
Aha.
bo zakręcili, bo tutaj, wiesz.
Dobra. Dobra, z wozu bierzcie szlamówkę i idźcie tam pompować. Tylko uważajcie na to.
Do Kiełpia nie pojechałem, bo już była obsada pełna, bo z remizy przyszłem, mówię, a patrzę w piwnicy akurat, to później zobacz, nie? Bo ja mam tu patrz, zobacz. Tu, tam rura pękła, nie? Oni robią tu i podeszła tu woda i zobacz, jak wypłukała.
Jo.
I tu przez okienko się wpierdylało, zobacz, zobacz, tam mam koła, drzewo, wszystko wpływa. Taką szlamówką i by tam wsadził taki tam dołek i by, wiesz, tam, i tu na dwór by tam dalej wąż i by tu wypompowywał, nie? Bo Niagarą to zasmrodzi, tu w domu będzie.
Jo, weź? Gdzie?
No to z domu, nie? A tutaj wypuścimy.
A jaki długi wąż tam z tym smokiem macie dość długi? Otwarty masz garaż, zamykamy.
Otwarty garaż jest?
Macie tam wejść? Weź, ja tylko dam wąż i ten.
Halo? Nie, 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 trzeba już. Tu nie ma za dużo. Jesteśmy na miejscu. To tylko chwila i zaraz będziemy wracać.
Tam jest dziura.
No.
Na pol ten. I tu pod gruntem przechodziła. Tam chłopaki kop, tu. Tu przyszła woda stąd. To z góry nie podejdzie.
To weźmiemy...
27, jest coś tam na 50 kanale?
Tam się z dołu, z dołu. A wy macie smok od dołu? To ja...
Mamy elektryczną dużą.
No.
Nie? Sławek.
Słuchajcie, weźcie się, przejdźcie po tych mieszkaniach, zapytajcie się, żeby ludzie zajrzeli sobie do piwnicy, czy gdzieś jeszcze taka woda się nie dostała, dobra?
To na prąd chyba dużą, nie? Co teraz pompowaliśmy.
Uważaj, Piotr.
Czekaj, muszę... Tu. Co? Nie wiem, bo tam...
Co ty gadasz?
Dobra, wąż jeszcze i... A prąd tam...
Daj mi tam, ja tam zajdę na dół. Podasz mi tam wąż na dole, nie?
Jo. Łukasz! Bierzesz wąż?
To ja go puszczę.
Wąż bierzesz? A to niepotrzebnie wziął tą.
Nie, ja już wziąłem od niego redukcję.
Wziąłeś redukcję mu?
No, zabrałem mu.
Gdzie ta woda ma iść? Tu?
Kiedy mogę włączać, o?
Co?
Kiedy mogę włączać?
Tam na drogę, tam
Poczekaj chwilę, tylko jeszcze złączymy ten, jo?
Na drogę tam najlepiej.
Na drogę ten rower daj, jak sięgnie.
Tam dalej, nie tu, bo tu będzie się cofać wtedy. Andrzej był niedawno, to kurde, to Łukasz mówi, że
Jest tam? Tak. Maniek, możesz jak co.
Mogę puścić? Dawaj.
Nogawkę odwinąć, no.
Mogę puszczać? Puszczaj, puszczaj.
Oni dopiero to będą kopać, o? Kółka.
Z Kijowa 26, daj ktoś radio dla Mariusza do piwnicy. Mogę puszczać? Puszczaj.
Maniek,
Maniek, masz radio!
W fundamencie leci.
To z fundamentu idzie. Piotr, gdzie ty masz wodę?
Z tamtej strony.
Aha.
To jest ci mówię, jak gruntowa podchodzi przez okno.
Bo tu ze ściany leci tam. On nie widzi z tego, pewnie odkręcili tam.
Idę ich zapytać.
Weź się zapytaj.
I odkręciliście wodę?
Mogę?
No to tu się woda pokazała.
Puść, puść.
Zamknij, bo nam do tej piwnicy leci. Chodź, zobacz.
Wodę!
Ale tu ze ściany wychodzi.
Jo.
Tak.
No jo, ale tutaj też tam leci, nie?
Dobra.
Dobra, to gdzieś tu jest jebnięte. Niech Kamil zakręci wodę.
Jo.
Ale to... Tam też leciało, nie? Gdzie przyczepka stoi. Tam wybijało.
Bo znowu przez okno leci, Sławek.
Tak, już jest wszystko uzgodnione, zamykają.
Bo znowu leci.
Mi się wydaje, że to dosyć.
Albo wąż, zobacz, jak jest załamany wąż, może wąż.
Mogę? Dawaj.
Tu. W ścianie.
Tam z tej rurki leciało. Dobra, ten, rura, gdzie oni stoją i zasuwa.
Tu leci.
Ja bym to dłubnął.
Dawaj.
Weź zdmuchnij ten płomień, masz tu dobre światło. Ja. Masz dobrą latarkę. To nawet lepiej słychać wtedy.
Gdzie?
Ja bym musiał, Kamil, otworzyć ci teraz wodę, żebyś zobaczył.
Darko, co macie w planach? Potrzebujecie nas, żeby tu zabezpieczyć tą piwnicę, czy co będziecie robić?
Mogę puszczać?
Pełno 998 odbiór. My będziemy powoli kończyć działania. Zostawiamy tutaj mieszkaniec załatwił sobie bombę taką
Jak tam to nie ostatnio?
zanurzeniową. Spółka komunalna stwierdziła, że nie będzie odkręcała tej wody, bo jeżeli odkręcała, to woda tam nachodzi.
Mogę puszczać? Dawaj.
Będą tego robili dzisiaj. Jeżeli coś tam najdzie, to mieszkańcy sami sobie to wypompują.
Mogę puszczać? Dawaj.
Dawaj.
No, dobra.